Witam Państwa, Dagmara Siemińska. Dzisiaj gościem programu Wokół Cyklonu jest przewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości Mariusz Błaszczak. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry.
Panie przewodniczący, ostatnie dni to taki czas, w którym analitycy zastanawiają się, co takiego wydarzyło się w Rybniku. Czy to jest taki moment, gdzie po prostu Platforma straciła czujność, a była bardzo silna mobilizacja polityków Prawa i Sprawiedliwości, czy coś zaczyna się w Polsce zmieniać?
My pracowaliśmy rzeczywiście bardzo rzetelnie. Byliśmy w Rybniku, spotykaliśmy się z ludźmi, rozmawialiśmy z ludźmi, ale ta praca oczywiście przyniosła efekt, z tym, że ze spotkań z ludźmi wynika jedna rzecz podstawowa. Ludzie nie akceptują rządzących. Uważają, i zresztą słusznie, bo takie są fakty, że rządzący doprowadzili do znaczącego wzrostu bezrobocia. 2 300 000 ludzi jest bez pracy. Doprowadzili do zapaści służby zdrowia. Dziś przecież nie sposób się dostać do lekarza. Służba zdrowia nie jest służbą, tylko spółką zdrowia. To też jest efekt działalności koalicji PO-PSL z Donaldem Tuskiem na czele. A więc mamy do czynienia z odrzuceniem rządzących. To widać bardzo wyraźnie. To widać było w Rybniku, to widać także w innych miejscach naszego kraju. My jeździmy po Polsce, spotykamy się z ludźmi i przesłanie jest jedno: dość tych fatalnych rządów. Zresztą nawet w badaniach opinii publicznej 2/3 respondentów negatywnie ocenia rząd koalicji PO-PSL. Również negatywnie oceniają premiera Donalda Tuska, a więc czas zmiany nadszedł.
Rozumiem, że społeczeństwo nie boi się już Prawa i Sprawiedliwości, bo był taki okres, gdzie wszyscy straszyli Prawem i Sprawiedliwością.
No, wciąż straszą, tylko ta rzeczywistość, którą kreują media mętnego nurtu i ośrodek propagandowy w kancelarii premiera Tuska, jest rzeczywistością wirtualną i wszyscy to dostrzegają, że mamy do czynienia z dwoma światami. Jednym, w którym premier Tusk mówi, że żyjemy na Zielonej Wyspie, że w innych krajach jest gorzej, na przykład w Korei Północnej jest gorzej. No, wiemy oczywiście, że tak jest. Problem polega na tym, że spada poziom życia w Polsce, a ci, którzy są przy władzy, grabią nasz kraj. No bo jak inaczej nazwać fakt, że chłopcy Drzewieckiego otrzymali nagrody po 1 300 000 złotych na głowę? Jak inaczej nazwać fakt, że w zarządzie PKP zmieniono umowy o pracę na kontrakty menedżerskie i panowie, tym razem chłopcy Nowaka, zarabiają miesięcznie 50-60 tysięcy złotych. Jak inaczej nazwać fakt, że w zarządzie Poczty Polskiej również umowy o pracę zastąpiono kontraktami menedżerskimi i tam panowie z zarządu zarabiają po 80-90 tysięcy złotych miesięcznie. I ludzie, którzy Z trudem wiążą koniec z końcem, bo nie mają pracy, bo jeżeli już jest jakaś praca, to na umowy śmieciowe, a więc bez możliwości na przykład założenia rodziny, bez możliwości posiadania dzieci, bo po prostu młodzi ludzie są wypychani na emigrację. 2 miliony Polaków jest na emigracji, 2 miliony 300 tysięcy bez pracy.
A jak Prawo i Sprawiedliwość chce walczyć z bezrobociem?
My mówimy o konkretnych projektach.
Czyli?
Narodowy Program Zatrudnienia to jest projekt ustawy, która gwarantuje powstanie 1 200 000 nowych miejsc pracy w Polsce powiatowej, a więc poza centrami dużych miast. Dlaczego w Polsce powiatowej? Otóż dlatego, że z Polski powiatowej właśnie bardzo dużo ludzi wyjeżdża. 2 tygodnie temu byłem na spotkaniu w Kutnie. Liczba mieszkańców Kutna spadła o 4000. Ludzie uciekają, bo nie mają możliwości rozwoju, nie mają możliwości zatrudnienia. Polska powiatowa jest likwidowana przez rządzących. Likwidują sądy rejonowe, likwidują posterunki policji, oddziały Poczty Polskiej, a więc połączenia PKS-u, połączenia kolejowe. No to jest likwidowanie Polski przez rządzących w imię własnych interesów, własnych korzyści. Tak to dziś wygląda.
I da się to wszystko cofnąć?
Oczywiście da się to wszystko cofnąć, a mamy przykład chociażby Viktora Orbana na Węgrzech.
Ale jak?
Tam Węgry zostały również zrujnowane przez poprzedników Fideszu i można było to zrobić. No, chociażby przykład taki, który zgłaszaliśmy również w Polsce. Kiedy rząd Donalda Tuska zapowiadał podwyższenie VAT-u, a więc uderzenie tych średnio i gorzej sytuowanych, proponowaliśmy podatek od banków. Corocznie banki otrzymują zysk rzędu 15 miliardów złotych. Corocznie. Gdzie te zyski są inwestowane? W Polsce? Czy z tego tytułu powstają nowe miejsca pracy? Nie. Właściciele banków to kapitał zagraniczny. Znakomita większość banków polskich jest własnością kapitału zagranicznego. A hipermarkety? Proponujemy podatek obrotowy od hipermarketów, gdyż dziś nie mogą sprostać konkurencji hipermarketów drobni i średni przedsiębiorcy. Kolejna sprawa. Mówiłem o tych chłopcach Drzewieckiego, którzy zainkasowali nagrody 1 300 000 złotych na głowę. Proponujemy, żeby ci wszyscy, których dochody wynoszą rocznie powyżej pół miliona złotych, płacili wyższe podatki. Jest taka potrzeba, jest to sprawiedliwy system, a więc można to zrobić, tylko potrzebna jest wola. Nikt nie ma złudzeń, że Donald Tusk i jego koalicjanci chcą Polskę zmieniać. Oni Myślą pewnie o własnych karierach i są zakładnikami różnego rodzaju lobbies działających w naszym kraju.
Dobrze, ale nie wierzę w to, że jest szansa na podwyższenie zarobków w Polsce. Przecież ci ludzie, którzy pracują w Londynie, zarabiają kilkakrotnie więcej, więc nawet stworzenie miejsc pracy nie gwarantuje tego, że oni wrócą tutaj.
Jest taka gwarancja, a przede wszystkim jest to gwarancja tego, że następni nie będą wyjeżdżać, bo będą mieli pracę w Polsce. 25% ludzi młodych, absolwentów jest bez pracy, trafia na zasiłek dla bezrobotnych. W związku z tym trzeba zrobić wszystko, żeby tych ludzi zatrzymać. Proponujemy także, żeby w Polsce była realna polityka prorodzinna, bo dziś, jak przedstawia GUS, rodziny, które posiadają czworo i więcej dzieci, w połowie żyją na progu ubóstwa albo poniżej tego progu. A więc proponujemy stypendium demograficzne na każde posiadane dziecko w rodzinie konkretne pieniądze. To są dobrze wydane pieniądze, bo one zostaną wydane w Polsce, tu. Zostaną wydane na zakup żywności i ubrań, a więc te pieniądze będą zainwestowane w naszym kraju, a nie wywiezione gdzieś na zachód.
W Warszawie nie udało się wprowadzić karty dużej rodziny, a w innych miastach tak.
No, Warszawa jest fatalnie rządzona. Inwestycje w Warszawie, druga linia metra przecież miała być otwarta przed Euro 2012, czyli przed czerwcem ubiegłego roku. Tymczasem dochodzi do katastrof w postaci tego, że tunel pod Wisłostradą wciąż jest zamknięty, do tego, że było zagrożenie budowlane w przypadku kamienicy położonej przy ulicy Świętokrzyskiej. No, czegokolwiek nie dotkniemy, to okaże się, że pani Gronkiewicz-Waltz jest niekompetentna. Teraz ustawa śmieciowa. Podwyższenie opłat za odbiór śmieci. To jest ważne, że ta ustawa to ustawa rządu koalicji PO-PSL i w ubiegłej kadencji Sejmu tylko Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości tej ustawy nie poparł. Poparło PO, poparło PSL i SLD, a więc oni wspólnie, zresztą w Warszawie wiceprezydent odpowiedzialny za oświatę jest przecież z nadania SLD-owskiego, a więc ten układ władzy tu jest dość trwały, tylko do czasu, wszystko do czasu. Ludzie niekompetentni powinni odejść.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę.